Ale skądże się tu w ogóle wziął, co?
Po tropie drobcia! Zaszedłem za nim aż pod ganek! Tylko że ten drop miał długi ogon i wyglądał właściwie jak wielka mysz.
I'm, I'm hunting, looking for a come up. This is fucking awesome.
Cześć wszystkim! Z tej strony Szymek, a to kolejny odcinek z Arka. Cóż, w dzisiejszym odcinku będziemy polowali na MEGATERIUM, spróbujemy go zdobyć. Jednak na początku troszeczkę mojej gadki szmatki. Powiedzcie, jak się teraz patrzycie na ten dom, co się w nim zmieniło? Daję wam na to trzy sekundy, możecie napisać w komentarzach, jeśli chcecie. Odpowiedź jest taka, zmieniło się doko- dokładnie wszystko. Zburzyłem ten domek i zacząłem budować go od nowa. Przerąbana sprawa. Był jakiś dziwny okres w moim życiu, w Arku w, w ogóle. Miałem problem z pamięcią RAM, nie wiem, czy to jest związane z tym, co się stało w Arku, ale te rzeczy były koło siebie w dość krótkim odstępie czasowym, więc możliwe, że miały ze sobą coś wspólnego. W każdym razie skasowała mi się postać. To samo, co było w pierwszym sezonie. Teraz mamy zupełnie inną postać. Dinozaury się nas w ogóle nie słuchały. Musiałem wszystko zrobić od nowa. Dlaczego zburzyłem domek? Ponieważ nie dało się na nim nic budować. To było bardzo słabe. I ten, co przetrwało, to nasz kurczę pierwszy dinozaur. Jest tam, o. Nasz kochany Triceratops. Dlaczego przetrwał? Pewnie dlatego, że był w Pokeballu, czy coś w tym stylu. Dlatego, że on tutaj przetrwał, będzie głosił wszystkim, że tu kiedyś coś ważnego było. Dajemy opcję, wypuścimy. Nie porzuć. Myśmy go po prostu wypuścimy. Będzie żył własnym życiem, ale tutaj. Proszę. I on tutaj tak po prostu będzie łaził. No i co? Jak zauważyłem właśnie, że mam nową postać, wkurzyłem się. Co tu dużo gadać. Włączyłem, przyznaję się bez bicia, tryb kreatywny i złapałem tylko te dinozaury na trybie kreatywnym, które miałem wcześniej. No, mogą mieć troszeczkę inne levele, ale trzeba wziąć też pod uwagę, że troszeczkę długo już z tymi dinozaurami tutaj jestem i grałem z nimi. Więc tak, różnica dziesięciu poziomów od złapania do, do teraz jest. Co my tutaj mamy ciekawego? Mamy teraz trzy piece, no i oczywiście ogródek, więc, więc spoko. Co jednak do naszego MEGATERIUM. Właśnie do niego lecimy. Bardzo fajny okaz. sto chyba czterdziesty poziom, więc nie wiem, czy lepszego znajdziemy. Jest gdzieś tutaj. Kolor też moim zdaniem spoko, taki szaro-niebieski. On gdzieś tutaj powinien być. Bez jak zniknął. Nie, jest tutaj. No taki szary. Mam nadzieję, że będzie fajny.
Zrobiłem tutaj już taką w miarę pułapkę na niego. Dobra, ty... Um, gdzie to się robiło? Tu. Ty masz być pasywny synek. Jak tutaj coś zaatakuje, szczególnie te dwie niedźwiedzie, to jesteś... To jest po nas! Ten też jest tutaj, kurczę. Jak on do nas za bardzo podejdzie, to będzie nas bił. Hmm. Mam plan. Jeszcze trochę, dobra. Pan już nam nie będzie przeszkadzał. Okej. Plan jest taki. Bijemy go. On tutaj wchodzi. Napatoszy się na to. My zamykamy go z tej strony. Potem z tej strony. I jest nasz. Co tu dużo gadać. Lecimy z tym koksem. Ciekawy jestem, czy to będzie pierwszy raz, jak wszystko pójdzie zgodnie z planem. Bo chyba jeszcze tak nigdy nie było. Robisz się? Nice. Wszystko jest gotowe. Lecimy. Nie wiem, czy ten MEGATERIUM jest szybkie i nie wiem, czy nie, nie zabije za jednym hitem. Nigdy nie miałem do czynienia z takim dinozaurem. Gdzie on jest? Tam jest. Bum. O kurde. O kurde! Szybko! What the fuck? A nie jest aż taki super mocny. Dobra, i, i, i. I się tu nie mieści, tak? Ale ja tu nic nie widzę. E... Coś się zrąbało. Znowu nic nie poszło zgodnie z planem. Kurde! E, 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 e. Spokojnie. Tu jestem bezpieczny. Chyba. Jak nie? No spróbuj mi coś zrobić, stary. O nie, drugi przyszedł. Dlatego tutaj tak mogę zarąbać. Tak też można. No i drugi. Pięknie. Ale ja chcę tylko tego pierwszego. No, nie do końca taki był plan. Ucieka! Okej, ale teraz co z tym drugim? Gryf, chodź tu. Słuchaj, co do ciebie mówię. Bum! Okej. Gdzie jest ten szary? Nie mówcie, że mi uciekł. Kurde!
Later.
Okej, plan złapać MEGATERIUM, podejście drugie. Musimy troszeczkę stuningować naszą pułapkę z tego, co widzę. Musi być trochę nieco szersza.
Tak, gdzieś może... Jak najbardziej tutaj. Dobra, żeby on tu wszedł. Okej. Wchodzi, on nie wychodzi, ja okrążam. I betonuję go tutaj. Będzie wszystko dobrze. Przynajmniej taki jest plan. A zwykle plan lubi ulec zmianie. Gdzie jest to nasze megaterium? Tutaj jest, dobra. Pum! Udało się! Od razu już się nie patrzeć za siebie, trzeba uciekać. Nie ma go. Uaa! Szybko! Szybko! Udało się? Znowu coś, kurde, poszło nie tak. Hello? Tutaj proszę. O kurde. Dobrze! Szósteczka. Batonujemy gnoja. Tutaj. I... Come on! Udało się! Chyba. Udało się! Uff! Wiecie, co mi przypomina jego wyraz twarzy? Majka Wazowskiego, tak totalnie, tego z memów, raczej Saliego Wazowskiego. Leży. Cóż, po dogłębnym researchu w postaci jednego filmu na YouTubie wiem, że nasze megaterium nie będzie jadło mięsa, ani jagód, tylko będzie się oswajało przez miód, co jest nieproblematyczne. Na szczęście wiem, gdzie w okolicy gdzieś są tutaj ule. Jest. Chyba jest ul. Okej, tylko jak się do niego dostać? A w ogóle nie, wie, nie wiem, czy zauważyliście, jak już wspominałem, mamy nową postać i zrobiłem ją troszeczkę inaczej, trochę tak śmieszniej. O. Kecal. Będzie lądował? Nie. Dobra. Jak to zrobić? Bo wiem, że jak ja będę podbierał miód, to one mnie zaatakują. Mogę tutaj tak kucnąć? I wziąć? Nie. Fuck! Uff. Dobrze. Tylko co teraz? Na początku sprawdźmy drogę ucieczki. Yy... O. No fajnie. What the fuck? Nie! Co mnie zabiło? Nie! E. Dobra, ekspedycja po miodu, podejście drugie. Przy pierwszym zginąłem... Co jest grane? Przy pierwszym zginąłem właśnie tam i potem straciłem gryfa w najbardziej głupi sposób chyba na świecie. Znaczy, był na pasywnym. Ktoś do niego przyszło. Okej, idź po miód, podejście trzecie.
Proszę za mną podążać. Dziękuję. Dobra. Ul był gdzieś tutaj. Jest. Dobra. My tu parkujemy. Schodzimy. Teraz powolutku, powolutku. Najlepiej tędy. Mm, no nie, come on. Ha! Ale nie umarłem. Patrz to. Nie umarłem dlatego, bo mam troszeczkę więcej H P niż wcześniej i przez to już nie będę umierał. Tak jest spoko sprawa. Okej, tutaj też był ul i pewnie już jest napełniony. Mam nadzieję, że przez to, że mam tak mało H P, nic się ze mną nie stanie. Okej. Ten w ogóle patent z... Eh. Trochę, jeszcze trochę, trochę. Genialnie. Jest tu miód. Jest. Gdzie jest? Dobra. Bierzemy, uciekamy! Nie! Trzy, trzy sekundy, muszę przetrwać. Jedna sekunda. Proszę! Jest! Dało się. Nie! Nie! Nie!
Later.
Nie, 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 nie! No dobrze. Mamy raz, dwa, trzy, trzy razy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, to jest osiemnaście, dodać dwa, to jest dwadzieścia miodów. W ogóle śmieszne, że w ulach od razu były słoiki. Dobra, dlaczego trzymam takie coś w Argentywie? Teraz na przykład ten termin ważności miodu jest dwadzieścia pięć minut. Jak ja go dam tutaj, to już jest, no kurczę, sześć. Więc słabo. Dobra, bierzemy ten miód. Dobra. I zobaczymy, czy styknie, bo nigdy czegoś takiego nie oswajałem. No i dość konkretny level, więc może być problem. Nie to. To. Ech. Okej. To nie, to nie, to nie, to też nie, to też nie. Cio. No, co? Wystarczyło z dziesięć? Albo pięć? Nie no dobra, przesadziłem. No ale trochę to jeszcze zajmie. No cóż, korzystając z okazji, że MEGATERIUM tam się samo tejmuje, zróbmy fabrykator.
Na początku w ogóle myślałem, jak straciłem ten cały dom, postać i dinozaury, że po prostu zdejmuję sobie, nie wiem, takiego Bronto. Przyjdę nim tutaj, tutaj, tutaj będzie mój drugi dom. No właśnie, tak jak, jak, jakbyśmy, jakbyśmy zginęli, to od razu zróbmy też gdzieś tutaj łóżko. Trzeba się uczyć na błędach. Fabrykator damy po drugiej stronie tutaj. Pięknie. No i z aktualności. Mamy tutaj dużo ciekawych rzeczy, takie na przykład jak siodło na golema, karabinek, pompę, wszystko ze zrzutów. Beach, kolejne siodło na MEGATERIUM, na Spino. I co najważniejsze, właśnie, C cztery, jakiś wiatrak. E, nie, nie tutaj. I oczywiście, to, to chyba było tylko w czerwonych zrzutach, plan na miotacz ognia i na amunicję do miotacza ognia, więc będzie grubo. No, ale do tytułu tego odcinka. Nasz pan albo pani, pani MEGATERIUM wstała. Bierzemy ją do domu, osiodłamy i zobaczymy, co potrafi. MEGATERIUM słyszałem właśnie, że jest bardzo dobre do zbierania chityny i w ogóle do zabijania wszelkiej maści robactwa. Zobaczymy. Dobra, i jak to działa? Lewy przycisk. Walimy. Prawy przycisk. Okej. C. Nic się nie dzieje. Szybki jest. No taki średni. Dobra, gdzie tutaj jest jakiś robak? Stonoga. Może być, nawet dwie. A jak to działa? Bum. Co się nic nie dzieje. A jednak się coś dzieje. Co? sześćset... siedemset chityny? To jakiś żart? O kurde. What the fuck? Podoba mi się to. Jak widać, mamy takie combo, trwa jeszcze sto sekund. Spoko sprawa. Jest modliszka. Zobaczymy, jak to na modliszce działa. czterysta H P w ogóle. Kolejna modliszka. Nie no, ja, ja ogólnie tutaj przyszedłem po chitynę i po polimer, bo przy okazji, jak żeśmy już zrobili fabrykator, to się przyda. Boom. Dwa hity. Niepostrzy- niepowstrzymana maszyna zabijania robaków.
Tutaj coś jeszcze będzie? No jasne, że tak. Bum. Kolejny. To co robi? Wow! sześćset... Co? Takie hity zabierają czterysta, takie coś sześćset? Mogę tak przez cały czas? Jeszcze raz, muszę to sprawdzić. A pewnie zabierają więcej staminy. Najpewniej. Dobra, gdzie tu coś jest? Tam są skorpiony. Bum! sześćset pięćdziesiąt H P. Bum. trzysta chityny. Pięknie. Ale to pewnie przez to, że ma taki duży level. No więc muszę przyznać, że Megaterium, jak myślałem, że będzie taki po prostu typ do zbierania chityny, to sobie myślałem takie... Eh. Ale muszę przyznać, że nie spodziewałem się, że będzie, będzie, że będzie zdobywał aż tyle chityny. Więc pierwsze wrażenie takie... No jest, ale drugie, trzecie i czwarte, kurczę, już genialne po prostu. Opłacało się go zdejmować. Mamy organicznego polimeru. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, o kurde. sto czterdzieści pięć. Dobra. Korzystając z tego, że pomiędzy odcinkami też napadałem na różne tamy bobrów, no i zgromadziłem troszeczkę perełek. Miały być na tą platformę, żeby zrobić na Bronto, ale stwierdziłem, że wolę wybudować drugi po prostu dom. Będzie dobrze. To będziemy mogli je przeznaczyć do czegoś innego, mianowicie do zbroi. Bum, bum, bum. Tutaj czego będzie brakowało? Najpewniej, nie wiem, skóry. Polimeru? Co? Okej, spoko. A już myślałem, że będziemy wyglądać swat w pewnej, w pełnej okazałości. Co my tu mamy? Hełm, to i to. <laughs> Jak wyglądamy teraz? No jak swat w prawie pełnej okazałości. Cóż, to było na tyle w tym odcinku. Dzięki, że oglądaliście do końca. Widzimy się w następnym odcinku. Cześć! Muszę przyznać, że czuję się, jakbym był za sterami jakiejś maszynki do zabijania. To bardzo przyjemne uczucie.